Siemaneczko, z tej strony Lorion i witam was już w kolejnym odcinku Harry Potter i Insygnia Śmierci, część pierwsza. Na tym odcinku, w tym odcinku zrobimy sobie porzuconą podstację. Uratuj mieszkańców. Nie ma sprawy. Co to jest? Jakaś fabryka czy coś takiego? Mogę w ogóle otwierać w tej grze drzwi? Czy jak są zamknięte, to są zamknięte? Chyba jak są zamknięte, to są zamknięte. Dobra. I co tu mamy? Tu mamy jakiś płyn. No i nie, przeczy- nie przeczytałem nawet, co to jest. Którędy? Tędy. Tu jest otwarte. O, śmierciożercy. O, typa unieruchomiłem. O, fajnie jakbym zmienił czarna i medimenta. Może drętwotę sobie tak walnę. No dobra. A, a to jest ten ziomek, którego mamy uratować. Dobra, jeden padł. Co to wszyscy? Wypić wyciąg ze szczuroszczeta.
Dziękuję. Wszyscy wam dziękujemy.
Super. Co? A, jeden na pięciu. Tu mamy coś jeszcze. Wyciąg ze szczuroszczęta. Mm, teraz gdzie dalej? Jak? No i tu będzie dużo w tej lokacji. W sumie nic mądrego nie powiedziałem. No. Coś protego chyba będziemy mało używać. A, a, i osłon tak samo. Ja wolę tak ten, unikać. Patu, co ja robię. Z pół obrotu dostał typ i się poskładał. Co, mogę to jakoś ten przejść? Coś? Kolejny wyciąg. Dobra, przebiegniemy kawałek. O, proszę, tu mamy schody, jak fajnie. I coś tu widzę. Uuu. Uuu. Mogę się przykleić? Nie mogę nawet. Fajnie. Typie. Co ty tak uciekasz? Może użyjemy tego teraz? Co jest? Nie poleciało. Coś mnie tu blokuje.
Chyba że jest za daleko i to działa jak shotgun. Tak mi się zdaje. Dobra, jeden poleciał. Jeszcze tam jest ukryty. No, dostał. Dobra. A tu jest ten typo. Dobra. I gdzie są kolejni? U, tam. To teraz zrobisz, typie? Ty nic nie zrobisz. Bo dostajesz w twarz. Nie będę się jakoś wyrażać brzydko. Dobra. Mogę go już uwolnić? Tak, ale jak zginiesz, to nie moja wina. A co, w tym budynku będzie tylko jedna osoba? Mam szukać kolejnej? A zapomniałem, że mam to zaklęcie. Teraz będzie mi łatwiej. Chyba jak gościu dostanie w głowę, liczą się inne obrażenia. Uuu! Ja dostałem tym czarem, którego chciałem rzucić. Znowu. Oh man. No. Super. Teraz zmienię sobie czar na ten. O, ale typa odrzuciło, w sumie mnie też. A jak gościu dostanie tym strzałem, to ten. Yy, to wtedy nie może rzucić żadnego czaru. Uciekamy, Harry! Oh man. Dużo was trochę. Um, nie z takimi się walczyło w Afganistanie. Dobra, typy. Lecimy uratować kolejnych. Tam był jakiś... Uuu. Coś wypiłem, ale nie wiem, co to mi daje. Chyba że lepsze celowanie. Gdzie teraz? Prowadź mnie, ty... Ty mówi czaru. O, fajnie. Dementory. Muszę się ich pozbyć jakoś. Uciekajcie ode mnie. Sio. Sio mi stąd.
Dobra.
Dziękujemy.
Ratujemy kolejną.
Teraz będziemy bezpieczni.
Teraz dwóch jeszcze. Tylko którędy? Co jest? No halo. O, dobra, zadziałało. Teraz lecimy tutaj. I znowu na kolejne złomowisko jakieś. A tu jest już wszystko. Śmierciożercy, dementory. Wszystko, co dusza zapragnie. Zginie stamtąd? Zginął. Ile to tak można nazwać? No, no kolejny też. Teraz sobie zmienię na drętwotę. Gin, typie. Albo uciekaj. A tu mamy już dwóch ostatnich. Super. Uciekaj. To teraz misja ukończona. Dobra, to tam siedem minut mamy. Lecimy na kolejne. Szmalcownice nadal porywają czarodziejów i czarownice. Ten, uratuj ich. Dobra, użyjemy tego protego, ale nie możemy się ruszać. Nie fajnie. Fajnie, jakbyśmy mogli się ruszać. A użyjemy innego czaru. Dobra. Coś mi się myli, że, żeby te koło yy, wybrać z, z tabulatorem. Jakoś tak mi się myli. Może w jakiejś grze było coś takiego. Że się broń tabulatorem zmieniało. G T A chyba? Ale nie jestem pewien. To nie powiem wam. A wy pewnie wiecie, bo wy to ten maniacy gamingowi. No w G T A dawno grałem. O, drętwota, drętwota. Jezu, zgubiłem ten. To, to nasi. Tam są źli.
No to drętwota na, na... Oni rzucają Impedimenta, a my drętwotę. Jak się nazywa w polskim, yy, w sensie angielski odpowiednik drętwoty? Możecie dać znać, bo jestem ciekawy. No tu wszystko tak super brzmi, a tu drętwota to tak, nie wiem, jakby ci, nie wiem, jakby ci noga drętwiała. Albo palec. No trochę to tak brzmi i chyba, chyba o to chodzi. Się powtórzyłem trochę. Gdzie tu są kolejni? Tam jest jeden. O nie, to mój. Tutaj jest. Co jest? Kolejni idą. Dobra, dostał w twarz. To kolejni są. Co jest? Czemu schwytano jeden na pięciu? Coś, jeszcze taka muzyka. Uuu. Co to poszło za torpeda? Jeszcze taka muzyka, że ona jest trochę nie za ciekawie. Więc ja się zaczynam bać. Bo tu widziałem jakąś stopę. Że chyba kogoś łapią. I oni mogą złapać moich pięciu kolegów jakby. O! Konfudus. Dobra, zobaczymy jak to działa. Konfudus. A, okej. Taka, taka snajperka trochę. Ej, zniknął mi typo. Ej, a tego nie trafiłem. Super. Dobra, misja ukończona. Myślę, że to będzie trudniejsze. I teraz ciemne jaskinie. Las to niebezpieczne miejsce. Przygotuj się na spotkanie jednego z jego najgroźniejszych mieszkańców. Ucieknij ze smoczego gniazda. Czyli teraz będzie bieganko? Tylko w ogóle co ja tu robię? A, zaklęcia są nieskuteczne przeciwko smokom, super. A nie mam niewidki. O, zobaczył mnie. O ty typie! Co mnie jarasz? W sensie nie jarasz mnie, ale mnie palisz. No, dobra, niech to ucichnie, my się schowamy.
Uuu, stoję w ogniu. Dobra, run. Run, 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 run. On nas goni, czy co? Gdzie jesteśmy? Chyba dobrze idziemy. No, tyłu go zaszliśmy, a on się nagle magicznie odwrócił. Dobra, w sumie to Harry Potter to może być magicznie. A, myślałem, że uda mi się. Że mi się uda. Teraz mi się uda. No dobra. Magio, kieruj mną. Magio, ufam tobie. To tak trochę dziwnie. No ale ta, taka jest gra. No, no nic nie poradzisz. O. Po cichu go zajdę. Ja się chyba się odwrócił. No i co teraz, typie? Co teraz, typie? No co, co padłeś? Bo byłeś odwrócony. A tu znowu smok patrzy na nas. Super, zaraz strzeli jakiegoś fireballa. My się przewrócimy i, i tyle będzie. O. O. Kurde, myślałem, że jest ślepy. Nie zauważy nas. Dobra, ale nam się udało uciec z tego. Pewnie idziemy do kolejnej jakby jaskini. Groty. Można by to, to tak nazwać. A ten smok to wali jakiegoś breakdance'a, on ciągle jest odwrócony w naszą stronę. Teraz nas zobaczył. Ale i my się... Co to jest? On chyba na nas smarknął. Jakoś się tak dziwnie przewróciliśmy. Dobra. Lecimy dalej. Prowadź nas. Na razie spokojnie, fajnie. Tak może być. Podoba mi się to. O ty! O ty typie. Dobra. Ja ich wystraszyłem, a oni mnie. Uciekliśmy. Misja ukończona, proszę bardzo. Myślałem, że każda misja będzie na osobny odcinek, ale jednak się myliłem.
Wejście do ministerstwa udaje szalet publiczny. Jest przy głównej ulicy. Musi być strzeżone i nie możemy się aportować.
Nie możemy po prostu wejść. Rozpoznają nas.
Horcrux tam jest. Musimy tam wejść.
Cóż, będziemy musieli więc jakoś się przebrać.
O, przebraliśmy się... O. Przebraliśmy się za ten, niewidkę, super. Musimy za nim iść, ale to dopiero w następnym odcinku, więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i zapraszam was do kolejnych oraz poprzednich odcinków. Tu się wyświetli karta, karty w sumie, więc siemaneczko.